Niniejszy materiał stanowi drugi z serii filmików objaśniający sposób instalacji falownika trójfazowego z technologią synergii do stu dwudziestu kilowatów. W ramach filmiku zaprezentujemy różne sposoby podłączenia falownika. Podłączmy jednostki synergiczne do urządzenia menadżera synergii. Wszystkie czynności są wykonywane w menadżerze synergii. Nie ma potrzeby otwierać żadnej z jednostek synergicznych. Znajdź kable w menadżerze synergii, które należy podłączyć do jednostki synergicznej po lewej. Każdy kabel jest opatrzony etykietą wyraźnie wskazującą odpowiednią jednostkę synergiczną. Kable menadżera synergii należy podłączyć do odpowiednich jednostek synergicznych, aby zapewnić ich prawidłowe rozpoznawanie w kompatybilnym oprogramowaniu systemowym. Podłącz kable D C do złączy D C plus i minus. Następnie podłącz kabel komunikacyjny do złącza komunikacyjnego. Upewnij się, że strzałka na powierzchni kabla jest skierowana w Twoją stronę, aby uniknąć uszkodzenia styków. Podczas podłączania kabla A C zwróć uwagę na dwie prowadnice do wyrównania styków. Dopasuj je do dwóch otworów służących wyrównaniu styków na złączu A C i wepchnij kabel do środka. Potem obróć złącze kablowe A C w prawo, aby je zamocować i użyj pierścienia zaciskowego dostarczonego w zestawie, aby zablokować połączenie. Powtórz tę czynność w zakresie pozostałych jednostek synergicznych. Teraz należy podłączyć przewody D C do menadżera synergii. Najpierw pokażmy, jak zdjąć osłonę menadżera synergii. Przed zdjęciem osłony należy upewnić się, że zasilanie jest odłączone. Jeśli menadżer synergii ma przełącznik bezpieczeństwa D C, musi być umieszczony w pozycji wyłącz. Następnie poluzuj sześć śrub i ostrożnie zdejmij osłonę. Jeżeli menadżer synergii posiada złącza M C cztery, podłącz kable D C każdego łańcucha do odpowiednich złączy M C cztery zgodnie z oznaczeniami wskazanymi na spodzie menadżera synergii. Pamiętaj, że każda jednostka synergiczna posiada cztery złącza D C plus i cztery złącza D C minus. Podłączenie złączy D C dobiegło końca. Teraz zaprezentujemy połączenie złączy A C i uziemienia. Najpierw należy zdjąć osłonę zacisków A C. Następnie zlokalizować bloki zaciskowe A C dla linii pierwszej, linii drugiej, linii trzeciej, neutralnej i zacisku uziemienia ochronnego. Jeżeli w środku znajduje się pięciożyłowy kabel A C z przewodem uziemienia ochronnego, postępuj w następujący sposób. Zlokalizuj dławik A C. Otwórz złącze dławika A C i opuść je na kabel.
Przeprowadź kabel A C przez dławik. Pamiętaj, że jeżeli średnica kabla A C przekracza pięćdziesiąt milimetrów, przed wprowadzeniem kabla należy usunąć wewnętrzną uszczelkę z dławika A C. Zalecamy podłączyć najpierw przewód uziemienia ochronnego przed przystąpieniem do podłączenia pozostałych przewodów A C. Poluzuj śrubę mocującą zacisk uziemienia ochronnego. Przeciągnij przewód uziemienia do odpowiedniego zacisku i użyj wkrętaka z momentem dokręcania piętnastu niutonometrów, aby zamocować przewód. Następnie umieść jednooczkowe końcówki i koszulki termokurczliwe na czterech przewodach A C. Końcówki muszą mieć maksymalną szerokość trzydziestu trzech milimetrów, maksymalną grubość siedmiu milimetrów, oczko o średnicy dziesięciu milimetrów. Następnie połącz przewody wyposażone w końcówki i koszulki termokurczliwe z blokami zaciskowymi w następującej kolejności. Neutralny, linia trzecia, linia druga, linia pierwsza. Poluzuj śruby i podkładki bloków zaciskowych. Umieść końcówkę i zamocuj przewody do bloków zaciskowych za pomocą klucza dynamometrycznego z momentem dokręcania dwudziestu jeden niutonometrów. Następnie umieść osłonę z powrotem na bloku zaciskowym A C. Teraz zamknij złącze dławika A C. Jeżeli posiadasz oddzielny kabel uziemienia ochronnego, wprowadź go za pomocą dedykowanego dławika dla uziemienia i połącz z zaciskiem uziemienia ochronnego, postępując tak, jak to zostało przedstawione powyżej. Teraz czas na konfigurację komunikacji falownika. Zaczniemy od ustawienia komunikacji związanej z monitorowaniem. Użyj jednej z następujących metod łączności do monitorowania falownika online. Ethernet, Wi-Fi, komórkowa. W ramach tego filmiku zaprezentujemy sposób podłączenia kabla Ethernet. Na razie można użyć ekranowanego kabla Ethernet kategorii szóstej lub o wyższym standardzie. Zlokalizuj dwa dławiki komunikacyjne na spodzie menadżera Synergii. Otwórz dławik komunikacyjny jeden. Zdejmij uszczelkę, potem usuń jedną z białych zatyczek z uszczelki i przeprowadź kabel przez otwór. Następnie umieść uszczelkę z kablem z powrotem w dławiku komunikacyjnym jeden. Zaciśnij złącze R J czterdzieści pięć i podłącz kabel do gniazda R J czterdzieści pięć znajdującego się po lewej stronie płyty komunikacyjnej. Potem zamknij dławik komunikacyjny jeden i podłącz drugi koniec kabla Ethernet do routera Ethernet. Teraz falownik jest podłączony do internetu. Jeżeli posiadasz wiele falowników lub urządzeń w instalacji, należy zapewnić ich komunikację za pomocą magistrali R S cztery osiem pięć. Zobaczmy, jak to zrobić. Zlokalizuj zaciski R S cztery osiem pięć. Użyj trójżyłowego ekranowanego kabla skrętka kategorii szóstej.
Otwórz dławik komunikacyjny dwa, zdejmij uszczelkę i usuń jedną z białych zatyczek z uszczelki. Przeprowadź kabel przez otwór. Następnie umieść uszczelkę z kablem z powrotem w dławiku komunikacyjnym dwa. Potem wyjmij blok zaciskowy R S cztery osiem pięć i umieść żyły kabla w zaciskach B, A i G. Zalecamy użycie niebieskiego przewodu do zacisku B, biało-niebieskiego przewodu do zacisku A i pomarańczowego przewodu do zacisku G. Dokręć śruby styków i sprawdź, czy przewody są do końca włożone, aby nie można było ich łatwo wyciągnąć. Następnie wepchnij blok zaciskowy z powrotem i zamknij dławik komunikacyjny dwa. Podłącz drugi koniec R S cztery osiem pięć do kolejnego falownika z magistrali i kontynuuj połączenie łańcuchowe do czasu podłączenia wszystkich falowników. Na koniec umieść przełącznik S W jeden w pozycji włączonej na pierwszym i ostatnim falowniku. Teraz należy ponownie założyć osłonę menadżera Synergii. Najpierw zamocuj osłonę. Następnie użyj wkrętaka z momentem dokręcania trzy i pięć dziesiątych niutonometra, aby dokręcić sześć śrub w kolejności wskazanej poniżej. Góra środek, dół środek, góra lewo, dół prawo, góra prawo i wreszcie dół lewo. Gotowe! Zobacz kolejny filmik z tej serii, w którym zaprezentujemy wstępne przekazanie falownika trójfazowego z technologią synergii do stu dwudziestu kilowatów do eksploatacji.